Chcielibyście pojeździć autem? No to ten oto mod jest dla was. Wejdziecie sobie w nowości, zobaczycie tam coś, czego wolałbym w życiu nie widzieć. Ale jak mus, to mus, tworzymy ten świat. To nie wygląda dobrze i nie będzie to wyglądać dobrze po moim stanie telefonu. Ja sobie to zrobię na okładkę filmu te zdjęcie. Hop i hop. I możemy grać na przygodowym trybie w jeżdżeniu ekskluzywnym autem. To jest najlepszy pomysł, jaki w życiu słyszałem. W Minecrafcie jeździć ekskluzywnym autem. Świetnie. Ale okej. Zobaczmy, co to będzie. Mhm. Co to jest? Phone. To jest phone. Okej, to mamy phone, mamy guidebook, mamy mapę, mamy metal detector. Okej, co z tym phone'em? Fast travel. Yy, downtown. Widzę kasę, mamy kasę. Spoko, mamy kasę. Co to? Okej, nic nie zepsułem. Rozmawiaj. Nie mogę windą jeździć. Świetnie. To naprawdę wszystko jest ekskluzywne. <gasps> Jestem kasjerem. Jestem kasjerem i zabrałem sobie książki. Nara leszcze. Ale to jest miasto. I ile coinów na drodze se leży. Z chęcią je zabiorę. Dobra, co jest? Co my możemy do tego? Chciałbym powiedzieć, że ja prawo jazda nie mam. Ja, ja, ja chodzę do szkoły. Co ja robię z moim życiem? Zbieram monety. Idziemy stąd. Ten. Ja tu w ogóle nie... Dobra, na razie dobrze jeżdżę. Nie powiecie, że źle. Jeżdżę naprawdę dobrze. Znaczy się fatalnie, znaczy się dobrze. Naprawdę fajnie jeżdżę. Nie możecie powiedzieć, że nie. Jak... To jest szko- Tak się właśnie parkuje, okej? Mm, co to są w ogóle? Jakby to była szkoła. Ja cię. Mm, może teraz sobie pozwiedzamy to pieszo. Jak może wyglądać wszędzie? Kradnę samochód, jeśli was nie ma. Poczekajcie, a to w ogóle coś jest? Czy ja mogę się tam włamać? Widać, że nie. Okej, drive. To wygląda jak porządne auto. W sam raz dla mnie. Chyba że nic nie widzę. Okej.
Co ja robię? Nie wiem. Wszystko rozwalam po drodze. Tyle wiem. Okej, zaraz będziemy mieli dużo coinów, więc będziemy w stanie coś kupić. Z tamtej windy byśmy mogli skorzystać. Teraz te coiny pozbieram. Tak, to, to nie była moja sprawka. Muszę zebrać znak. Czy <laughs> nie, nie zbiorę znaku. Hmm, niestety. Ale pozbierajmy te coiny, ale to miasto jest duże. To musicie przyznać. Wy to widzicie, widzowie, jakie to miasto jest duże. Ile gościu robił takiego moda. Bo ja mam to za darmo, bo mam to z Marketplace'a. A, spoko. Już mam tego aż tyle. Okej, teraz ja bym się niósł znowu tu. I na przykład chcę to kupić. Y, czyli, że to mój pokój. Ile? Ja tu rzeczy mam! To mój własny jest pokój! To mi się podoba, ja tak mogę. Nie spadnij. Mm, ja tak mogę żyć. Nie no, to mi się podoba. Jaki ja mam duży domek. To było za trzydzieści dwa złote. Ja bój. To będzie łazienka. Nie wiem, pokażcie, co ja tu mam. Hmm. To bym położył tu. No. Teraz sobie wezmę tutaj. Będzie łóżko. Jak tu będzie łóżko? Jedź. Tu mogę oglądać telewizję. To działa. Telewizja działa. Ja chcę zejść. Przed co, jeśli chcę skopać łóżko? Nie mogę. Fajne. Takiej telewizji marzyłem. Spawn table. Okej, fajnie, mam stolik. Teraz jest sekcja krzesełka. Jedno dam, jedno dam tu. Drugie dam tu. No, budować domów to ja nie umiem. Trzecie dam tu. I jemy. Jemy krzesełka. O. Okej, co my tam jeszcze mamy? Hmm. Vertical Move Tool. Okej. Okay. <gasps> Ale fajne, patrzcie. Mhm, nieważne. Co tu jeszcze mamy? Spawn board. Ja chcę mieć wszystko w jednym pokoju. O wiele lepiej. Kąpię się. Co tu jeszcze mamy? Coiny mamy. Spawn bathroom sink. To ja chcę to mieć tu.
Ręce. Dlaczego do wszystkiego mogę wchodzić? Pikut tol. O, to fajne. Hmm, spawn wartobel. A, bo wartobel to szafa. Spoko. Co my tu jeszcze mamy? Spawn sofa. O, sofa będzie do telewizora. Jak tu to położę? Nie wiem, ale sofa się położyć nie chce. A mamy ognicho. Spaka! Tyle chcę! Okej, mój cały pokój już jest pusty. A mogę w każdej chwili wejść? Mogę. Okej, takiego moda to ja rozumiem. A to co? Mogę wydać, wydać. Słuchajcie, jak już zwiedziliśmy jedno miasto, to czas na zwiedzenie kolejnych rzeczy. Get tools. Nie, nie o to chodzi. Fast travel, only the squid. Okej. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale my tu żyjemy teraźniejszością. Dzisiaj ja ci to położę sofę. To ty na to, a tu ja mam metal detector. I właśnie to znikło. Fajnie. Hmm. O, ej, bo ty, od ciebie da się kupować przedmioty. Co macie na górze? Hmm. Dziękuję. Hmm, kto ty jesteś? Co to? Nie wiem. Im dłużej jestem w tym modzie, tym bardziej zaczynam podejrzewać, że tego miśka trzeba uwolnić. Uwalniamy cię. A teraz na koniec tego odcinka chciałbym zrobić jedną rzecz. Po pierwsze, żeby to myśleli, to no tego to ja nie chciałem zrobić. Ale okej. I ostatni blok, nie, jeszcze tu. I tu. I powinien misiek spaść. A. On się przesunął na dół. O! O! Jeszcze, żeby on spadł kompletnie na dół. Okej. Tu, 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 tu. A potem pojeździliśmy, czyli moje oczekiwania zostały spełnione. Bo jak na okładce było auto, to miało być auto. I teraz na koniec sprawdzimy sobie, jakie tu w ogóle są bloki. Na trybie kreatywnym, tak, sprawdzimy to na kreatywie. Żeby, wiecie, zobaczyć, jakie to są bloki w tym modzie.
Załatwiłem wam miśka. A teraz szybko załatwię nam kreatywnego. Odblokuj. Ja chcę. Kreatywa. Okej. Będzie tu jakaś nowa zakładka? No oczywiście, nawet żadnej zakładki nie ma. Okej, są tu w ogóle nowe bloki? Hmm. Tu w ogóle to ma inne tekstury. Rozmaite struktury. Ty, wy mnie oszukujecie. Zjem se. Czemu by nie zjeść? Fruit bowla. Ba.